Premiera StarCraft 2 zbliża się wielkimi krokami, dlatego też warto przypomnieć sobie historię, w której uczestniczyli bohaterowie w pierwszej części gry. Fabuła StarCrafta to obszerna opowieść, ale postaram się w telegraficznym skrócie przedstawić najważniejsze wydarzenia i zwroty akcji z jedynki. Linia fabularna StarCrafta podzielona była na trzy kampanie: Terran, Zergów i Protosów. Pierwszą, znaczącą z punktu widzenia fabuły postać, poznajemy już na samym początku. Jim Raynor, podrzędnej rangi oficer, trafia do aresztu za atak na zainfekowane przez Zergów centrum dowodzenia Konfederatów. Wtedy na scenie pojawia się Arcturus Mengsk, dowódca ludzkich rebeliantów, synów Korhala. Flota Mengska atakuje statek, na pokładzie którego przebywa Raynor. Ten z kolei decyduje się wstąpić w szeregi synów Korhala, zdradzając tym samym Konfederatów. W międzyczasie coraz więcej ludzkich kolonii ulega inwazji Zergów. Mengsk, chcąc wykorzystać osłabienie Konfederatów nękanych przez ataki Zergów, decyduje się zaatakować Tarsonis, macierzystą planetę Konfederacji. Mengskowi udaje się jednak ukryć przed Raynorem oraz Sarą, duchem na usługach synów Korhala, swoje prawdziwe zamiary. Nie zależy mu jedynie na obaleniu tyranii Konfederatów, sam chce objąć władzę absolutną. W czasie ataku na Tarsonis Mengsk posyła Sarę Kerrigan wraz ze swoim oddziałem na pewną śmierć. Kerrigan ginie w starciu z Zergami, to z kolei rozwściecza Raynora, który zdążył zapałać do Sary uczuciem. Jim Raynor ucieka Mengskowi, który po ostatecznym zniszczeniu Konfederacji obwołuje się imperatorem. Tutaj kończy się kampania Terran, a gracz wciela się w Cerebratora, czyli dowódcę wojsk Zergów. Rojem kieruje nadświadomość, z angielskiego Overmind, który przydziela nam zadanie obrony kokonu na planecie Char. Ma się z niego wkrótce wykluć nowy, potężny agent Zergów. W międzyczasie na Char przybywa Jim Raynor. Wraz ze swoimi oddziałami otacza bazę, w której Zergowie przechowują kokon. Na oczach zszokowanego Raynora z poczwarki wykluwa się zainfekowana Sarah Kerrigan. Zergowie nie zabili jej na Tarsonis, a pojmali i uczynili swoją podwładną. Kerrigan popada w konflikty z dowódcami Zergów. Cieszy się jednak szacunkiem nadświadomości, który podejmuje decyzję o inwazji na Aiur, planetę zamieszkiwaną przez Protosów. Atak kończy się sukcesem, a zwierzchnictwo nad Aiur otrzymuje zainfekowana Kerrigan, której parapsychiczne moce stają się coraz potężniejsze. Protosi nie zamierzają się jednak poddać. Kluczem do pokonania Zergów ma być pomoc Zeratula, prałata mrocznych templariuszy, z którym skontaktował się Tassadar, niegdyś pełniący urząd egzekutora. Tassadar wyrusza z misją oswobodzenia templariuszy, co rząd Protosów uznaje za herezję. Do Tassadara przyłącza się Jim Raynor. Razem uwalniają Zeratula i powracają na Aiur. Po serii bratobójczych walk Protosi jednoczą się i ruszają zaatakować nadświadomość. W krytycznym momencie Tassadar poświęca się. Oddając swe życie, udaje mu się osiągnąć cel, a nadświadomość zostaje zniszczona. Tak kończy się podstawowa część gry, a zaczyna dodatek Brood War.
Będący w rozsypce Protosi uciekają na Sakuras, domową planetę Mrocznych Templariuszy. Jak się okazuje, planeta jest zajęta przez Zergów. Krótko po tym z Protosami kontaktuje się Kerrigan, oferując pomoc w odbiciu Sakuras, zapewniając tym samym, że śmierć nadświadomości ją odmieniła. Jak nie trudno się domyślić, wkrótce po tym Kerrigan zdradza Protosów. Przyznaje się tym samym, że od samego początku manipulowała nimi. Ostatecznie Protosom udaje się jednak pokonać Zergów i uratować Sakuras. Na scenie pojawia się nowy gracz, admirał Dugal dowodzący ziemskim korpusem ekspedycyjnym Terran. Celem Dugala jest opanowanie nowo tworzącej się nadświadomości i wykorzystanie jej do własnych celów. W międzyczasie w szeregi admirała wstępuje Samir Duran, który, jak się później okazuje, cały czas manipulował działaniami Dugala. Duran był zainfekowany przez Zergów i działał na rzecz Kerrigan, choć jak się później okaże, ma także własne, tajemnicze i wyższe cele. Dugal przystępuje do szturmu na Char, gdzie przebywa nowa nadświadomość. Przy użyciu zdobytego wcześniej zakłócacza psionicznego przedziera się przez linię obrony Zergów. Nadświadomość zaś szprycuje sporą dawką neurostimu, silnego narkotyku mającego pozwolić kontrolować go. Inwazja kończy się tym samym sukcesem. Ostatnie słowo należy jednak do Kerrigan, która zdołała ponownie przekonać do siebie Raynora oraz Protosów. Jim z polecenia Kerrigan ratuje Mengska w czasie inwazji Dugala na terańskie Dominium. Mengsk sprzymierza się z Sarą, która obiecuje mu pomoc w odbiciu Korhala z rąk admirała. Wkrótce po tym Kerrigan, niszcząc zakłócacz UED, odzyskuje panowanie nad Rojem, przyznając tym samym, iż jej jedynym wrogiem są wojska Dugala. Sara ma jednak dużo ambitniejsze plany. Po raz kolejny dopuszcza się zdrady. Wtedy to Jim Raynor poprzysiągł jej, że to on będzie człowiekiem, który ją kiedyś zabije. Sprzymierzone wojska Mengska, Dugala i Protosów zdobyły się na ostatni wysiłek i zaatakowały Kerrigan.
Once again, I stand atop the broken bodies of my enemies.
Ponoszą jednak druzgocącą klęskę. Krótko po klęsce Dugala Zergowie niszczą resztki jego sił.
Victorious.
Żaden okręt UED nigdy nie powrócił na Ziemię. Imperator Arcturus Mengsk powraca na Korhal, by odbudować terrańskie Dominium.
As for my unlikely ally, I think
Ocaleli Protosi wracają na Sakuras i rozpoczynają odbudowę swojej niegdyś wspaniałej cywilizacji.
free.
Jimmy Raynor wyrusza w samotną podróż. Ginie o nim wszelki słuch, a Kerrigan, samozwańcza królowa ostrzy, rządzi krwiożerczymi rojami Zergów.
For in time I will seek to test their resolve and their strength. They will all be mine in the end. For I am the Queen of Blades. None shall ever dispute my rule.